Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii, więc słońce świeci, samochody jeżdżą, piękne spaliny się unoszą, więc cóż możemy zrobić w taki wspaniały dzień? Odpowiedź jest bardzo prosta. Ćwiczyć crossfit. Właśnie to idę robić. Dzień dobry i pozdrowienia. Pojawia się sporo pytań dotyczących tego programu, który ogłosiłem, czyli Szkoła Bloga, na przykład takie. Cześć Mirek, czy kurs Szkoła Bloga będzie dla mnie, jeśli nie planuję zakładać firmy? Blog będzie techniczny, programowanie IoT Embed, kurs od modułu Shape będzie w moim przypadku nieprzydatny? I odpowiedź, którą piszę do Marcina, żeby nie dołączał tego programu, ponieważ ten program w odróżnieniu od innych kwestii to nie jest tylko założenie bloga, więc zakładamy bloga dosłownie, pozwólcie, że zobaczę. Zakładamy bloga w module trzecim. Mamy kwestie związane z instalacją, pierwszymi wpisami, obejrzeniem strony, całej konfiguracji, jeżeli chodzi o bloga. Potem mamy pisanie, promocja i listy mailowe, moduł piąty. Natomiast później już ruszamy, mamy 3 tygodnie stricte biznesowe, czyli szukamy różnych modeli biznesowych, przeprowadzam przez to, co działa, co nie działa i potem w tygodniu siódmym budujemy swój model biznesowy, który będzie nam pomagał. Wybieramy 4 najlepsze na początek, ponieważ skupiamy się tutaj na tym, żeby zrobić z bloga 1500 zł miesięcznie, więc nie szukamy rzeczy bardzo mało skutecznych, szukamy te rzeczy, które są bardzo skuteczne, które łatwo wdrożyć. I następnie mamy też moduł cały związany ze sprzedażą bez dzwonienia i skalowaniem. Więc dla osób, które nie myślą o kwestii biznesowej długoterminowo, czyli po prostu robią sobie bloga la Friday, to nie polecam tego programu. Natomiast jeżeli ktoś ma ochotę, żeby wyrósł z tego kawałek biznesu, albo żeby obecny biznes dzięki blogowi się rozwinął, bardzo zachęcam do dołączenia tego programu. Edycja VIP, cena pójdzie 2 razy w górę przy kolejnym otwarciu, przynajmniej, więc jeszcze przez 2 dni można dołączyć. Link jest poniżej. W tej chwili program kosztuje 495 zł. 495, nie 7 dokładnie. I jest masa rzeczy, które są dostępne tylko w pierwszej edycji, na przykład analiza materiałów przeze mnie, bo w następnych edycjach nie tylko ja będę oceniał te materiały i sprawdzał, oraz cotygodniowy call, którego później już nie będzie. Będzie pewnie comiesięczny, natomiast w tej chwili można jeszcze rozwijać się pod moim okiem, spędzając 2 godziny tygodniowo live ze mną w tym temacie. A jaki jest najczęściej popełniany błąd ludzi, którzy odpalają swoje blogi, biznesy, inne rzeczy? Bardzo prosty, ale o nim porozmawiamy za chwilę. Zanim przejdziemy do głównego tematu, taka jeszcze mała sugestia dla osób, które piszą do mnie, jeżeli chodzi o elementy współpracy, ale też pewnie piszą w inne miejsca. Teraz właśnie odpisuję na maila, którego dostałem od jednej z osób, która chciała ze mną zacząć współpracę i odpisuję Zdanie. To jest właśnie to, czego potrzebuję, plus bardzo mi się podoba jakość maila, którego otrzymałem. Więc jeżeli ktoś chce dołączyć, załóżmy, do mnie jako asystent, asystentka i dostaje maila, w którym są dwie czcionki albo blok tekstu na dwie strony A4. Ważne jest to, żeby właśnie popatrzeć z perspektywy drugiej osoby. Czego ta osoba może potrzebować? To jest właśnie temat, do którego wrócimy za chwilę. Jestem już w biurze, więc o co chodzi z tym mailem i z tym całym naszym dzisiejszym tematem? O to chodzi, że zawsze jeżeli do kogoś piszemy z myślą o tym, żeby zrobić kawałek biznesu albo piszemy bloga i chcemy dotrzeć do naszych idealnych klientów, musimy zastanowić, kim jest ta osoba i czego ona potrzebuje. Dla przykładu, gdy zaczynaliśmy budować firmę Chmurowisko, to mieliśmy dochodzenie ofert do realizacji na poziomie 90-95%, co jak osoby niektóre patrzyły to z zewnątrz, bo pokazywałem czasami niektórym osobom, to się dziwiły, jak to jest możliwe. Odpowiedź jest bardzo prosta. Trzeba się zastanowić, kto jest naszym idealnym klientem i czego ta osoba oczekuje. Dla przykładu, gdy proponowaliśmy na przykład jakąś akcję marketingową na naszym blogu Chmurowisko, to większość osób, które znam, biorą jeden szablon i wysyłają do wielu firm. I to czasami działa, jak najbardziej. Natomiast to, co warto zrobić, faktycznie można przygotować szablon, można mieć szablon, natomiast trzeba się zastanowić nad jedną rzeczą. Kto jest idealnym czytelnikiem naszego bloga dla tego przykładu oraz kim jest osoba po drugiej stronie, która będzie czytała ofertę i jaką wartość uzyska w naszym blogu i w naszym idealnym kliencie. I gdy wiemy, kim jest nasz idealny klient, na przykład naszym idealnym klientem jest osoba, która ma 30 lat, pracuje w branży IT, zajmuje się administracją, jest menadżerem w IT, plus zajmuje się tematami cloud computingu, jest nam o wiele łatwiej przygotować dobre materiały. I teraz jeżeli mamy osobę po drugiej stronie, na przykład działu technologicznego, będziemy do niej pisali innym językiem. Z marketingu będziemy pisali językiem zdobywania leadów. Sales będziemy rozmawiać językiem sprzedaży, ponieważ właśnie tam siedzi osoba, która ma swoje cele, ma swoje problemy, ma swoje KPI w firmie, jeżeli chodzi o sprzedaż, ilość leadów albo trafność leadów, ilość wdrożeń pewnego rozwiązania w dziale technologicznym. I teraz jeżeli nie będziemy rozmawiać językiem tych osób, to po prostu ich to nie będzie interesowało, co będziemy do nich pisać. Oni wstają z rana i pamiętają o tym, że okej, mam cel na kwartał, mam cel na miesiąc, mam cel na dzień, muszę je zrealizować. I teraz ktoś nam podsyła ofertę, hej, chcemy Ci pomóc w tym, żeby znaleźć Ci wiele osób technicznych, zróbmy to razem. Chcemy Ci pomóc zrobić więcej sprzedaży, możemy Ci pomóc 50 tysięcy w ciągu miesiąca, oto schemat, w jakim będziemy działać. To jest coś, co tych ludzi interesuje. Jak już ich to zainteresuje, jesteśmy w stanie o wiele lepiej do nich docierać. Tak samo z naszym blogiem. Wiele osób pisze bloga dla wszystkich. To, co zawsze mówię, Wybierzmy osobę, której chcemy robić. Nie dwie osoby, nie trzy osoby, tylko wybierzmy jedną osobę. Ja na przykład, gdy robiłem bloga 3 poziomy, moim idealnym klientem był chłopak w wieku 28 lat, będący na etacie, który gdzieś przeczytał już pierwszą książkę na temat produktywności, Tim Ferriss, Getting Things Done, te sprawy i nie wie co dalej. I to był mój idealny klient. Dlaczego? Bo ja byłem kiedyś taką osobą i wiedziałem, jak bardzo zagubiona jest taka osoba i jakich rzeczy potrzebuje. Gdy tworzyłem blog Chmurowisko, na początku był mężczyzna w wieku 30 lat, który pracuje w dziale administracji, który gdzieś usłyszał o chmurze, natomiast nie wie, co zrobić dalej. Jest w dziale administracji i chce przejść do działu związanego z cloud computingiem. Na początku nie tworzyliśmy materiałów dla programistów, można to zobaczyć na blogu, dopiero potem to się zmieniło. Naszego idealnego klienta możemy zmieniać w trakcie, natomiast gdzieś musimy wiedzieć, kim on jest, bo teraz, gdy wiemy, kim jest nasz klient idealny, reszta jest przyjemnością. Wiemy, o czym pisać, wiemy, jak pisać, wiemy, jakie rzeczy dodatkowe mogą go interesować, wiedzą też, jakie firmy zewnętrzne mogą mu pomóc, czyli na przykład jeżeli ktoś jest osobą zainteresowaną tematami cloud computingu, na pewno firma Microsoft, Amazon Web Services może im pomóc, ale też wiemy, jakie firmy im nigdy nie pomogą. Jeżeli skupimy się zawsze na naszym idealnym kliencie, zarówno tutaj, jak i tutaj, cała reszta jest po prostu procesem. Więc warto o tym pomyśleć i gdy do kogoś piszemy z ofertą, propozycją współpracy i tak dalej, pomyśleć o drugiej stronie, czego ta osoba potrzebuje, co ona by chciała usłyszeć, czego chce. Więc jeżeli ktoś bardzo zabiegany, kto ma tyle rzeczy na głowie, potrzebuje wsparcia w formie asystenta, asystentki, pisanie mu dwóch stron A4 może nie być zawsze dobrym pomysłem. Czasami jak najbardziej tak, ale nie zawsze. A my w tym procesie chcemy po prostu zwiększać prawdopodobieństwo tego, że odniesiemy jakąś formę sukcesu, czymkolwiek by ona dla nas nie była. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej takich przykładów, zapraszam do mojego webinara, który wygaśnie o 20 w środę, więc spróbuję te wideo wrzucić troszeczkę wcześniej. A dla osób, które chcą wejść jeszcze głębiej, zapraszam do mojego nowego programu Szkoła Bloga, gdzie w pierwszej części skupiamy się na blogu, a potem zajmiemy się kwestią biznesową, tym jak budować ten biznes i jak pisać do tych ludzi, żeby przyjmowali nasze oferty i chcieli z nami współpracować. Więc zachęcam bardzo serdecznie, linki poniżej, a ja wracam do pracy. Więc w dzisiejszym odcinku jeszcze trochę zostało mi pracy, natomiast wieczorem jeszcze jadę na floating, ponieważ jestem w trakcie wdrażania MiroBurn Protocol, czyli floating. W piątek też mam masaż. Ostatnio przez parę tygodni zaniedbałem troszeczkę kwestię relaksu, coś odbiło na mnie i na moim samopoczuciu, więc teraz wracam. Mimo że jest dużo pracy, to jednak dzisiaj robię sobie przerwę właśnie na floating, potem na kwestie związane z masażem.
Więc tak, trzeba odpoczywać, żeby dobrze pracować. Tak mówią. Anyway, jeżeli ktoś ma ochotę dołączyć, to jeszcze poniżej jest link, a jeżeli już ten link wygasł, to... A natomiast do piątku można jeszcze dołączyć do naszego szkolenia. Już mamy ponad 100 osób, które dołączyły, więc dziękuję za zaufanie, miło mi i ruszymy z naszym tematem budowania bloga. Świetne materiały, które polecam serdecznie, które bazują na moich doświadczeniach i doświadczeniach też innych osób. Tym samym dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia gdzieś kiedyś w Polsce. Pa!